Telefon Samsung Galaxy S3 Mini. W zestawie znajdziemy słuchawki, baterię, dokumentację, kabel USB oraz kabel zasilający. Telefon posiada ekran o przekątnej 4 cale i rozdzielczości 800 na 480 pikseli. Wewnątrz znajdziemy 8 GB pamięci użytkownika i 1 GB pamięci RAM. Pamięć wewnętrzną można rozszerzyć kartą SD o pojemności do 32 GB. Urządzeniem zarządza dwurdzeniowy procesor Cortex A9 taktowany zegarem 1 GHz. Za grafikę odpowiada układ Mali 400. Telefon posiada także 5-megapikselowy aparat, który nagrywa wideo 720p z prędkością 30 klatek na sekundę.